Cała scena muzyczna zamarła w ciszy, której nikt się nie spodziewał. W środku lata, gdy festiwale tętniły życiem, a kluby rozbrzmiewały dźwiękami nowych premier, przyszła wiadomość, która wstrząsnęła całą Polską. Joanna, ikona niezależnej sceny, charyzmatyczna wokalistka o głosie, który przenikał duszę, została znaleziona martwa w swoim apartamencie w Warszawie. Oficjalnie brak oznak włamania, brak śladów walki, pozornie spokojna noc zakończona tragedią. Ale czy na pewno? To, co miało być zwykłym pożegnaniem artystki, szybko zaczęło przybierać zupełnie inny obrót. Już pierwsze przecieki z kręgu znajomych i współpracowników Joanny rzuciły cień wątpliwości na wersję nagłej śmierci naturalnej. Pojawiły się pytania, na które nikt nie chciał udzielić odpowiedzi. Dlaczego w nocy przed śmiercią usunęła wszystkie posty ze swoich mediów społecznościowych? Kim był nieznajomy mężczyzna widziany na monitoringu wychodzący z jej klatki schodowej zaledwie godzinę przed odkryciem ciała? A co z nieopublikowanym materiałem muzycznym, nad którym rzekomo pracowała w tajemnicy? Przyjaciele milczą, rodzina unika kamer, a dziennikarze śledczy mówią o dziwnych naciskach z góry. Tymczasem w sieci krążą screeny prywatnych wiadomości Joanny, które mogą całkowicie odmienić nasze spojrzenie na ostatnie miesiące jej życia. Czy artystka rzeczywiście bała się o swoje bezpieczeństwo? Czy była w coś uwikłana? A może ktoś chciał ją uciszyć, zanim powiedziała zbyt wiele? W tej historii nic nie jest oczywiste, a to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki patrzyłeś na Joannę i całą polską scenę muzyczną. Niecałą dobę po ujawnieniu informacji o śmierci Joanny pewien były technik dźwięku, który przez lata pracował z artystką w trasie, anonimowo przekazał mediom pendrive. Zawartość? Nagranie głosowe Joanny zaledwie na trzy dni przed jej śmiercią. Jej głos był niespokojny, zduszony, zupełnie inny niż kiedykolwiek słyszano na scenie. Mówiła o czymś, czego nie da się już cofnąć. O kimś, kto nigdy nie pozwoli, by prawda wyszła na jaw. Brzmiało to jak ostatni zapis kobiety, która czuła, że nadciąga coś nieodwracalnego. I rzeczywiście, niedługo później zamilkła na zawsze. Zespół, który miał z nią wystąpić na zamkniętym showcase'ie w Berlinie, odwołał próbę w ostatniej chwili. Powód? Tajemnicza interwencja z góry, jak ujął to jeden z muzyków. W tym samym czasie menadżer Joanny wyjechał niespodziewanie do Argentyny, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu, a jego telefon przestał odpowiadać. Co dziwniejsze, jego nazwisko kilka dni wcześniej pojawiło się w wewnętrznej korespondencji jednej z fundacji muzycznych, gdzie sugerowano, że był czymś szantażowany.
To był moment, gdy rzeczywistość zaczęła się rozpadać. Na jednym z zamkniętych forów, gdzie twórcy dzielą się niewydanymi projektami, ktoś opublikował fragment utworu zatytułowanego Echo Nocy. Brzmiał jak ostatni manifest, pełen niepokoju, z mocno zakodowanym przekazem. Internauci natychmiast rozebrali tekst na części. Pojawiły się odniesienia do konkretnych dat, inicjałów, a nawet szyfrów, których używała Joanna w swoich prywatnych notatkach. Jeden z wersów brzmiał: Zanim cisza mnie połknie, zanurzę imię w błocie, którego nie zmyje żaden deszcz. I właśnie to imię, zapisane fonetycznie, zakamuflowane, zgadzało się z nazwiskiem znanego producenta, który jeszcze rok temu był zamieszany w sprawę o przemoc wobec artystki z branży alternatywnej, ale nigdy nie został formalnie oskarżony. Sprawa wtedy rozmyła się w mediach. Dziś już wiadomo, że Joanna próbowała wrócić do tematu, planowała nagłośnić coś, co mogło pociągnąć za sobą lawinę, ale zanim zdążyła, została uciszona. Jej komputer, zabezpieczony hasłem głosowym, został skasowany zdalnie na godzinę przed przybyciem policji. Zniknęły nie tylko pliki muzyczne, ale też folder zatytułowany Ziarna. Ten folder był kluczem. Joanna wspominała o nim w rozmowie z bliską przyjaciółką, mówiąc, że wszystko się zaczęło od ziaren i na nich się skończy. Ziarna, jak się później okazało, to tytuł projektu dziennikarskiego, w który była zaangażowana pod pseudonimem. Projekt dotyczył nadużyć i przemocy w świecie kultury, ale nigdy nie został opublikowany. Platforma, na której miał się ukazać, została zhakowana na tydzień przed premierą. Zabezpieczenia Joanny zawiodły. Co więcej, z jej konta bankowego zniknęło sto dwadzieścia tysięcy złotych. Dokładnie taka sama kwota, jaką otrzymała jako zaliczkę na trasę europejską, która miała ruszyć jesienią. Pieniądze wypłacono w gotówce z oddziału banku, ale monitoring nie działał. Jedynym tropem był cienki ślad perfum. Tego samego zapachu, którego używała była wspólniczka Joanny z czasów, gdy obie zakładały kolektyw artystyczny. Kobieta ta zniknęła z przestrzeni publicznej kilka lat temu po głośnym konflikcie o prawa autorskie i publicznym oskarżeniu o kradzież pomysłów. Dziś mieszka rzekomo w Pradze, ale żaden adres nie został potwierdzony. A teraz kolejny detal. Kiedy śledczy weszli do mieszkania Joanny, znaleźli lustro rozbite na siedem kawałków, ułożone jakby w konkretny wzór. Jeden z fragmentów miał na sobie ślad czerwonej szminki, znak w kształcie odwróconego trójkąta. Taki sam symbol widniał kiedyś na plakacie jednego z zamkniętych występów Joanny w undergroundowym klubie, gdzie rzekomo spotykali się artyści związani z ruchem wymazania granic.
Tajemniczą inicjatywą, która miała na celu obnażenie mechanizmów manipulacji w branży rozrywkowej. To wszystko zaczynało układać się w opowieść mroczniejszą niż ktokolwiek przypuszczał. Joanna nie tylko tworzyła sztukę, ona ją demaskowała i być może to właśnie zadecydowało o jej losie. Sekcja zwłok została przeprowadzona z opóźnieniem. Lekarz, który miał ją wykonać, niespodziewanie zrezygnował, tłumacząc się problemami zdrowotnymi. Nowy biegły nie ujawnił żadnych informacji mediom, ale jeden z pracowników kostnicy twierdził, że ciało Joanny nosiło ślady, które nie były zgodne z wersją oficjalną, delikatne zasinienia na nadgarstkach, ledwo widoczne pod światłem U V. Takie, jakie zostawia się po kajdankach używanych przez ochronę prywatną. Czy była przetrzymywana przed śmiercią? Czy ktoś chciał ją przestraszyć i posunął się za daleko? Jedno jest pewne, Joanna wiedziała, że w jej świecie muzyka nie była już tylko dźwiękiem. Była bronią, językiem walki, archiwum prawdy, a prawda, raz dotknięta, zaczyna żyć własnym życiem. W ciągu kilku kolejnych dni po pogrzebie Joanny, kiedy większość mediów zaczęła powoli zamykać temat, wydarzyło się coś, co ponownie rozdarło ciszę i przywróciło sprawie blask niepokojącego światła. Na skrzynkę e-mailową jednego z niezależnych dziennikarzy śledczych przyszła wiadomość bez nadawcy, bez tematu, z jednym załącznikiem. Plik wideo zatytułowany Piebon ostatnich minut mów. Nagranie pochodziło z ukrytej kamery umieszczonej najprawdopodobniej w jednej z lamp w mieszkaniu Joanny. Nie jest jasne, kto ją tam zainstalował. Policja twierdzi, że nie była to kamera oficjalna, a prywatny sprzęt nagrywający w pętli. Wideo przedstawiało momenty tuż przed śmiercią artystki. Joanna siedziała w fotelu, ubrana w dres z kieliszkiem czerwonego wina, ale jej oczy były utkwione w drzwi, jakby czegoś się spodziewała. Przez kilka minut trwała w bezruchu, a potem powiedziała jedno zdanie: jeśli tego słuchasz, to znaczy, że się nie udało. Potem było tylko ciche kliknięcie, odgłos otwieranych drzwi i cień wchodzącej sylwetki. Obraz się urwał. Śledztwo oficjalnie nie potwierdziło autentyczności nagrania, ale jego zawartość zbiegła się z nowymi ustaleniami. Z klatki schodowej bloku, w którym mieszkała Joanna, zaginął jeden dzień zapisu monitoringu. Administrator tłumaczył się aktualizacją systemu, ale ta aktualizacja nigdy nie została zapowiedziana ani udokumentowana. Co więcej, lokatorzy mieszkający piętro niżej zgłosili dziwny dźwięk, który słyszeli w nocy, jakby zaciągnięcie ciężkiego mebla po parkiecie, choć Joanna mieszkała sama i znana była z tego, że prowadziła ciche życie. Równocześnie do sieci przeciekła wersja demo utworu zatytułowanego Światło wstecz, który nie figurował w żadnym oficjalnym katalogu Joanny.
Głos na nagraniu był przełamany emocją, jakby śpiewany szeptem, ale w tle pojawiała się druga linia wokalna, czyjś głos, męski, ledwo słyszalny. Eksperci próbowali go oczyścić i zidentyfikować, ale wszystko wskazywało na to, że był celowo zakodowany. Jednak kilka słów udało się wyizolować. Zasłużyłaś na prawdę, ale prawda nie zasłużyła na ciebie. Brzmiało to jak wyrok. Z czasem wyszło na jaw, że Joanna była w kontakcie z kobietą, która wcześniej współpracowała z producentem podejrzanym o przemoc. Ta kobieta, dziś mieszkająca w Holandii, nagle przerwała wszystkie kontakty ze światem i zniknęła z sieci. Ostatni raz widziano ją w hotelu w Rotterdamie, gdzie wynajęła pokój na tydzień, ale opuściła go już po dwóch dniach. Na pościeli znaleziono kartkę zapisaną odręcznym pismem, na której widniał jeden cytat. Muzyka nie wybacza tych, którzy znają jej prawdę. Równolegle odkryto, że fundacja wspierająca Joannę finansowo, ta sama, która wypłaciła jej zaliczkę na trasę, była powiązana z zagranicznymi inwestorami działającymi w branży medialnej. W dokumentach pojawiły się przelewy wykonane na konta w rajach podatkowych, a jedna z firm Krzaków była zarejestrowana na nazwisko osoby, która dziesięć lat wcześniej została uznana za zaginioną. Sprawa przybrała więc wymiar międzynarodowy, a tropy zaczęły prowadzić do większej sieci powiązań, których celem mogło być nie tylko kontrolowanie kariery artystów, ale i manipulowanie przekazem kulturowym. W mieszkaniu Joanny znaleziono też notatnik, który przez pierwsze tygodnie był uznawany za pusty. Dopiero po użyciu światła U V odkryto zapisane tam wiadomości, zakodowane, pełne odniesień do mitologii, literatury i danych G P S. Najbardziej niepokojący wpis brzmiał: jeśli to czytasz, jesteś już za daleko, nie ufaj światłu, ono też kłamie. To nie była zwykła śmierć artystki. To była rozpadlina między światem sztuki a światem cienia, gdzie nie chodziło już o sławę czy pieniądze. Chodziło o kontrolę, o milczenie, o siłę słowa, które miało nie zostać wypowiedziane. Joanna mogła być tylko początkiem. W branży zaczęli znikać kolejni artyści undergroundowi, wycofywali się z projektów, nagle rezygnowali z kariery, kasowali profile, jakby ktoś za kulisami naciskał przycisk usuń. Na scenie muzycznej zapadła cisza. Ale ta cisza nie była spokojem, była echem czegoś większego, co dopiero nadchodzi. Właśnie wtedy, gdy wydawało się, że już nic nie może zaskoczyć, pojawił się on, tajemniczy dziennik, ręcznie pisany na pergaminie, bez dat, bez podpisu, ale zbyt intymny, zbyt konkretny, by mógł być fikcją. Został przesłany w zwykłej kopercie do jednego z ostatnich przyjaciół Joanny, do mężczyzny, z którym przez lata utrzymywała czysto artystyczną relację, opartą na wspólnym tworzeniu i głuchej lojalności.
Na pierwszej stronie widniał tylko jeden cytat. Kiedy wszyscy śpią, prawda mówi szeptem. Dalej zaczynał się zapis świadomego rozkładu, opis świata, w którym artystka czuła się jak w potrzasku. Pisze o ludziach w czerni bez nazwisk, którzy oferują pomoc, ale potem żądają milczenia. Pisze o nocnych rozmowach telefonicznych, które kończą się, gdy tylko zadaje pytanie. Pisze o trzech sesjach nagraniowych, które nigdy nie miały trafić do radia, a mimo to zostały ocenzurowane, zniknęły z dysków producentów, jakby nigdy nie istniały. Jedna z notatek, nierówno zapisana z litrami pisanymi w pośpiechu, zawierała listę nazwisk. Na niektóre nazwiska naniesiono czerwone krzyże, inne były podkreślone, ale jedno, jedyne, było zakreślone kołem. Nazwisko to należało do kobiety, która przez ostatni rok pełniła rolę Joanny jako zastępczyni w komisji przy Ministerstwie Kultury. Nie wypowiadała się publicznie od śmierci artystki. Gdy dziennikarze próbowali się z nią skontaktować, okazało się, że wyjechała do sanatorium, lecz żadne sanatorium w kraju nie miało jej w rejestrach. W tym samym czasie do archiwum jednej z uczelni artystycznych trafił pendrive z nieznanym nagraniem Joanny z wykładu, którego nie było w programie. Jej głos, spokojny, hipnotyczny, mówił: jeśli będziecie kiedyś musieli wybrać między ciszą a prawdą, pamiętajcie, nie każda prawda jest do powiedzenia na głos, nie każda wybacza. To nie był wykład, to było ostrzeżenie. Równolegle w sieci pojawił się podcast prowadzony przez anonimowego autora, który twierdził, że znał Joannę z czasów jej młodości, z czasów, gdy mieszkała jeszcze poza granicami kraju. W jednym z odcinków ujawnia, że już wtedy prowadziła osobisty dziennik, w którym zapisywała odchylenia od normy. Sytuacje, w których miała wrażenie, że jej rzeczywistość nie jest do końca realna. Pisała o dziwnym mężczyźnie, który pojawiał się zawsze, gdy próbowała z kimś rozmawiać o traumie z dzieciństwa, o czarnych skrzynkach przysyłanych do niej pocztą, które po otwarciu były puste, ale przez kilka godzin w jej mieszkaniu rozlegał się nienaturalny pisk. Brzmi jak paranoja? Być może, ale zbyt wiele z tych opisów zgadzało się z tym, co wydarzyło się tuż przed jej śmiercią. Nie można było dłużej ignorować faktów. Jej nazwisko pojawiało się w aktach kilku niezależnych śledztw dziennikarskich, które badały powiązania między elitami kulturalnymi a zamkniętymi strukturami wpływu. Strukturami, które miały dostęp do mediów, do finansowania, a nawet do akt osobowych artystów. W jednym z raportów, utajnionym do dziś, nazwano Joannę osobą potencjalnie niestabilną dla narracji instytucjonalnej.
Co to oznaczało w praktyce? Nikt nie potrafił odpowiedzieć, ale gdy połączono to z tajemniczym zniknięciem archiwalnych wywiadów z Joanną, z gazet, z telewizji, z internetu, obraz stawał się coraz bardziej przerażający. Nie została tylko uciszona. Została wymazana. Niektórzy zaczęli mówić o niej jako symbolu, symbolem niezależności, ale też ostrzeżeniem dla innych. W środowiskach alternatywnych rozpoczęto organizowanie nielegalnych seansów, podczas których odtwarzano niepublikowane utwory Joanny z kopii krążących między artystami. Z czasem pojawił się też projekt o nazwie Głos Poza, mający na celu ujawnienie wszystkich materiałów, które mogły rzucić światło na to, co naprawdę się stało, ale nawet tam nie byli bezpieczni. Jedna z organizatorek została potrącona przez samochód dzień przed premierą dokumentu. Kierowca zbiegł z miejsca zdarzenia. Kamery w okolicy wyłączone. A jednak historia Joanny nie umarła. Żyje w szeptach, w przekazywanych ręką w rękę nagraniach, w notatkach, w tekstach, które wykraczają poza granice gatunku i formy. Niektórzy mówią, że właśnie teraz jej głos słychać głośniej niż kiedykolwiek, ale to nie jest już głos artystki. To głos systemu, który ją połknął. Głos bólu i prawdy, która nie została przyjęta i która teraz, krok po kroku, wraca w najciemniejszych zakamarkach sceny, tam gdzie światło już dawno przestało świecić. A jednak nawet w ciemności pozostają ślady. Trzy tygodnie po śmierci Joanny w starej piwnicy opuszczonego domu kultury na obrzeżach Łodzi grupa studentów filmowych odnalazła pudło z taśmami magnetycznymi. Nikt nie wiedział, jak się tam znalazły. Lokal był zamknięty od dekady, a wszystkie klucze oddane miastu. Wśród warstw kurzu i spleśniałych programów teatralnych leżały szpule z odręcznie zapisanymi nazwami Oczy otwarte, Fałszywa cisza, Sesja biała zero trzy. Po przeniesieniu materiału na nośnik cyfrowy okazało się, że część nagrań to rozmowy, prywatne, nagrane bez wiedzy uczestników. Głos Joanny rozpoznano bez trudu. Mówiła o systemie, który karmi się wrażliwością, o grach, w których artysta jest pionkiem, a nie graczem. Ale najdziwniejsze było jedno z nagrań, na którym Joanna nie mówiła, słuchała. Ktoś, mężczyzna z obcym akcentem, opowiadał jej o planie utraty zaufania publicznego, o kontrolowanym zniszczeniu reputacji, które miało poprzedzać neutralizację. Słowa wypowiadane spokojnie, niemal obojętnie, a jednak ich wydźwięk był lodowaty.
Neutralizacja, tak brzmiało oficjalne słowo, jak procedura, jak wyrok. Po ujawnieniu tego materiału jeden z czołowych dziennikarzy muzycznych, który publicznie kwestionował teorie spiskowe wokół śmierci Joanny, nagle zamilkł. Jego profil w mediach społecznościowych został usunięty. Jego program zawieszony bez komentarza. Nie odezwał się od tamtej pory ani słowem. Tymczasem jeden z archiwistów Uniwersytetu Warszawskiego, który pomagał przy digitalizacji taśm, został hospitalizowany po tym, jak jego mieszkanie zostało splądrowane. Zabrano tylko laptop i dysk z materiałem. Nic więcej. Ani telewizora, ani portfela, ani sprzętu fotograficznego. Ale najbardziej przerażający był dziennik wideo, który trafił do sieci w sposób zupełnie niezależny, przez nieznane konto opublikowane na zdecentralizowanej platformie. Na ekranie widać Joannę stojącą w pustym pomieszczeniu, oświetloną jedynie blaskiem migającej świetlówki. Jej oczy były podkrążone, zmęczone, ale w głosie nie było cienia wahania. Mówiła o ciszy, która nadchodzi, ale nie przynosi ukojenia. O miejscach, które wyglądają jak studia nagraniowe, ale rejestrują coś więcej niż dźwięk. Historia Joanny to nie tylko tragedia, to przestroga, krzyk spod powierzchni świata, który myśleliśmy, że znamy. Ale prawda, raz poruszona, nie daje się już zatrzymać. Jeśli chcesz poznać dalsze wątki tej historii i odkryć to, co wciąż skrywane, subskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele niewygodnych prawd, które czekają, by ujrzeć światło dzienne.